Drugi dzień przygotowań Pogoni Szczecin do piłkarskiej jesieni. Drugi dzień testów. Jak przebiegają?
Myślę, że w porządku. Wszyscy zdrowi po przerwie, znaczy oprócz tych drobnych urazów, które tam jeszcze doleczamy, czyli Mateusza Wilka i Juliana. Zaczęliśmy od 2 dni testów po to, abyśmy mieli pomierzonych wszystkich zawodników i zgodnie z ich parametrami mogli dostosować trening do ich możliwości i poprawiać te zakresy. Także już po dzisiejszym dniu praktycznie będziemy mieli pełną wiedzę na ich temat i w pełni będziemy mogli zaplanować dla nich zajęcia.
Wczoraj testy na bieżni, dzisiaj testy na siłowni, ale dzisiaj też biegi po lesie. To coś, co Pogoni się spodobało w końcówce sezonu i przynosiło chyba efekty.
Tak, jest to stały punkt przygotowań. Chcemy być jak najlepiej przygotowani i tak jak mówię, te testy pokazują nam, w jakim miejscu jesteśmy, co musimy poprawić, a z pewnością takie przygotowanie fizyczne musi być na najwyższym poziomie. Czeka nas długa runda, praktycznie w tym roku gramy do 14 grudnia, także myślę, że boiskiem jeszcze się nacieszymy. To jest troszkę taka lekka odmiana od tej murawy. No i tak jak wspomniałem wcześniej, przygotowanie fizyczne, nad którym teraz mocniej się koncentrujemy.
Cześć.
Cześć.
Na białym koniu pierwszy. Możesz kręcić, zawsze zamykam peleton. A teraz jestem drugi. Także jest naprawdę dobrze.